Dzień dobry, witam. Zapraszam Was na kolejny materiał. Dziś mamy to, trzeba powiedzieć, noc świętojańską 24 czerwca, 23 rok. To dzisiaj opublikuję. Zapraszam Was na materiał tytuł Tajemnice starożytnego Sumeru. Jak powstała magia i znaki zodiaku. Znaków zodiaku jest w sumie podobno 12, a faktycznie jest 13. Oprócz tych do tego jeszcze znak chyba wężownika dochodzi, jak mi się wydaje, bo słyszałem o tym. Cywilizacja sumeryjska, która rozwinęła się w trzecim tysiącleciu PNE, uważana jest za jedną z najstarszych i najbardziej wpływowych w historii ludzkości. Pozostawił wiele tajemnic i tajemnic, z których jedną jest tworzenie znaków zodiaku. Chociaż symbole te są powszechnie znane i stosowane w astrologii i innych dziedzinach, mało kto myślał, że każdy z nich skrywa własną tajemnicę. Sumeryjska astrologia i magia to starożytne systemy wierzeń i praktyk, które rozwinęły się na terenach dzisiejszego północnego Iraku. Sumerowie byli jednymi z pierwszych ludów, które systematycznie badały zjawiska niebieskie i ich wpływ na wydarzenia ziemskie. Magia była ważną częścią sumeryjskiej religii i kultury. Magowie stosowali różne rytuały, zaklęcia i amulety, aby osiągnąć pożądane rezultaty, takie jak leczenie chorób, przyciąganie bogactwa, ochrona przed siłami zła i przepowiadanie przyszłości. Chyba coś koło tego. To jedynie pokazuje, jak to wygląda. Magów cywilizacji sumeryjskiej uważano za pośredników między ludźmi i bogami i siłami wyższymi i wszechświatem. Ich zadanie było zapewnienie harmonii, dobrobytu we wszystkich światach przyszłości, teraźniejszości i przyszłości. Znajomość sumeryjskiej astrologii i magii była przekazywana z pokolenia na pokolenie, a ich wpływ można dostrzec w różnych aspektach współczesnej kultury, w tym w samej astrologii. Astrologia sumeryjska jest pomostem między starożytnością a nowoczesnością, ukazując wielką mądrość starożytnych cywilizacji. Proces tworzenia znaków zodiaku przez sumeryjskich astrologów, magów jest tajemniczy i ściśle związany z ich wierzeniami w wielokrotnie życie i związany z nimi symbolami. Mitologia sumeryjska jest bogata i różnorodna. Bogowie i bohaterowie, mityczne stworzenia i epickie historie odegrały ważną rolę w życiu Sumerów. Znaki zodiaku powstały w kontekście tych mitologicznych tradycji związanych z bogami, uniwersalnym umysłem i ich wpływem na życie wszystkich ludzi. Sumerowie obserwowali niebo i notowali pozycję ruchu i ruchy ciał niebieskich. Zauważyli, że niektóre gwiazdy i planety mają regularne i powtarzalne wzorce ruchu. Łączyli je z różnymi mocami boskimi i przypisywali im znaczenie symboliczne. Każdy znak zodiaku został powiązany z określonym ciałem niebieskim i wyższymi mocami. Sumerowie zwracali również uwagę na świat zwierząt i interakcje z ciałami niebieskimi. Ustalili powiązania między pewnymi zwierzętami a określonymi wydarzeniami lub energiami na niebie. W głębi znaków astrologicznych leżą klucze do zrozumienia naszego przeznaczenia i przemiany naszej świadomości. Każdy znak zodiaku skrywa swój sekret, który sumeryjscy astrologowie i magowie ukryli przed światem. Wszystkie szczegóły oraz proces ich powstania są nam nieznane i często pozostaną przedmiotem spekulacji i interpretacji. Ognisty baran. W płonących oczach barana leży tajemnica nieposkromionej pasji. Jest iskrą zapaloną na samym początku, gotową do rozpalenia płomienia życia. Ale w jego piersi kryje się coś głębszego, tajemnicza wrodzona mądrość, która może odrodzić się z popiołów i w cudzysłów zapalić się na nowo. Sekret barana można powiązać z energią początku i narodzin wszystkiego nowego. Tak, ten znak zodiaku ma moc i wiedzę fizycznego odrodzenia się w nowym życiu. Płonący lew. Sekret ukryty w sercu lwa tkwi w jego niezrównanej sile i majestacie. Jego rykach słychać echo starożytnych pokoleń, które przetoczyły się przez czas. Za jego wielkością kryje się umiejętność inspirowania innych, ale tylko nieliczni ujawniają jego prawdziwą naturę. Sekret lwa może wiązać się z połączeniem z siłami wyższymi. Przedstawiciele znaku zodiaku mogą kryć w sobie tajemnicę charyzmy i panowanie nad masami.
W strzałach strzelca leży tajemnica odkrywcy i wolnego ducha. Jest podróżnikiem w czasie i poszukującym prawdy w najdalszych zakamarkach ludzkiej duszy, ale w jego pragnieniu nowych horyzontów i ekscytujących przygód jest głębszy sens. Za jego uśmiechem wyłania się mądrość starożytnych magów, zdolnych rozwikłać tajemnice kosmicznego porządku. Tajemnicę strzelca można powiązać z poznaniem prawdy i dogmatami duchowego wzrostu. Ten znak zodiaku może reprezentować ścieżkę do wyższej wiedzy i poszerzenia granic ludzkiego umysłu. Coś koło tego mniej więcej, to jest raczej byk chyba i w każdym znaku zodiaku ukrywa się cząstka duszy starożytnych mędrców, wzywająca nas do zwrócenia się do korzeni początków życia. Podpis pod tym obrazkiem. Solidny byk. W oczach byka leży tajemnica harmonii z naturą i siłą wytrzymałości. Jest strażnikiem tajemnic materialnej obfitości, ale za jego niezłomnym charakterem i spokojem kryje się głębsze znaczenie. Zawiera mądrość i o naturalnych cyklach i zdolności odnawiania dobrego samopoczucia. Znak byka może skrywać tajemnicę obfitości i dobrobytu materialnego. Studiowanie tajemnicy byka pozwoli ci poznać przyszły potencjał osoby, jej zdolności, zarówno wzbogacenie, jak i zubożenie. Tajemnicza panna. W umyśle panny leży tajemnica porządku i analizy. Są strażnikami wiedzy starożytnych magów, zdolnymi przeniknąć w głąb esencji, ale za skromnością i racjonalnością kryje się tajemniczy związek z energią ziemi. Pozaziemska mądrość mieszka w ich sercach, podobnie jak duchowa integralność i moc transformacji na lepsze. Znak panny może skrywać tajemnicę organizacji i praktyczności danej osoby. Panna może stanowić klucz do wydajności i analizy. Być może dzięki temu znakowi można odkryć tajemnicę porządku i harmonii w życiu. Jedziemy z obrazkiem. Ziemska mądrość przemienia pracowitość w owoce, otwierając drogę do osiągnięcia wyżyn, które wydają się niepojęte. Podpis pod tym obrazkiem.
Potężny koziorożec. W oczach koziorożca leży tajemnica pragnienia i osiągnięcia i pokonania. Są patronami starożytnej wiedzy o mocy i stabilności, ale za celowością i paradygmatyzmem kryje się głęboka mądrość dotycząca przyczyn osobistego rozwoju i odpowiedzialności. W ich istocie tkwi możliwość ciągłego odradzania się w nowym życiu wewnętrznego potencjału człowieka. Za znakiem koziorożca może kryć się tajemnica osiągnięć i dążenia do sukcesu zarówno w tym, jak i w przyszłym życiu. Po ujawnieniu jego tajemnicy możliwe będzie zrozumienie wszystkich ukrytych możliwości człowieka. R. Gemini. W oczach Gemini tkwi sekret umiejętności adaptacji i łączenia różnych pomysłów w jedną całość. Są właścicielami wszechstronnej wiedzy i wybitnej inteligencji. Za ich lekkością i żartobliwością kryje się głęboka mądrość dotycząca powiązań między różnymi światami i rzeczywistościami. W ich istocie czaiła się umiejętność rozwiązania zagadek wszechświata. Sekret bliźniąt może wiązać się z regularnością wpływu informacji i jej interakcji z osobą. Znak ten może zawierać klucz do rozwikłania tajemnicy słowa, pojawienia się wszechświata i możliwości wykorzystania przez ludzkość zgromadzonej wiedzy. Tajemnicza waga. W oczach wagi sekret leży w harmonii i równowagi. Są pośrednikami między różnymi siłami i punktami widzenia. Za ich pięknem i gustem estetycznym kryje się głęboka mądrość dotycząca duchowej harmonii i sprawiedliwości. W ich sercu tkwi zdolność do wychwytywania dowolnej formy energii, interakcji i tworzenia równowagi. Tajemnicę wagi można powiązać z przyczyną równowagi i życiowej harmonii. Ten znak zodiaku może zawierać wszystkie tajemnice pozytywnej energii kosmosu i powszechnej sprawiedliwości wiążącej z relacjach z rozumem. Powietrze myśli, że znają powietrze myśli nie znają granic, dążą do jedności i wszechstronności, uznając magiczną moc komunikacji. Podpis pod tym obrazkiem.
Powietrzny wodnik. W oczach wodnika leży sekret transformacji, są źródłem innowacji i nieszablonowego myślenia. Za ich oryginalnością i nieprzewidywalnością kryje się głębokie zrozumienie wolności i ewolucji. W ich istocie leży umiejętność odblokowania potencjału ludzkiego umysłu i rozwikłania przyczynowości wszystkiego. Sekret wodnika może wiązać z niewytłumaczalną wolnością jednostki i jej nieskończonością myśli. Ten znak zodiaku może stanowić klucz do przełomów w badaniach cywilizacji pozaziemskich. Tajemniczy rak. W oczach raka leży tajemnica głębokich emocji i uczuć. Są właścicielami pozaziemskiej intuicji i zrozumienia wszystkiego, co się dzieje. Za jego miękkością kryje się mądrość magów i bogów i wyższych mocy, które wiedzą o cyklicznej naturze życia. W ich sercach tkwi zdolność odkrywania przemiany duszy przez miłość w każdym cielesnym życiu. Najprawdopodobniej znak raka skrywa tajemnicę emocji i potęgę miłości. Kto by nic nie powiedział, ale nie znamy związku przyczynowego między powstawaniem a utratą relacji między ludźmi. Kłótnie i konflikty to nie tylko wierzchołek góry lodowej, ale ich prawdziwych przyczyn. Pasja Skorpiona, przemienia nasze dusze, pogrążając się w tajemniczych głębinach, gdzie rodzą się nowe początki. Podpis pod tym obrazkiem. Mityczny skorpion. W oczach skorpiona leży sekret pasji przemiany. Są właścicielami tajemnicy mocy i wnikania w głąb wiedzy jednostki. Za ich intensywnością i atrakcyjnością kryje się uniwersalna mądrość o śmierci i odrodzeniu. Ukrywali zdolność wnikania nie tylko w ludzką duszę, ale także zdolność do zmiany jej prawdziwej istoty. Znak skorpiona może ukrywać tajemnicę charakteru i jego przemiany w kolejnych życiach. Ten znak zodiaku może mieć w sobie wiedzę o przemianie energii witalnych w jedną substancję, która odpowiada za duszę wszystkich rozumnych we wszechświecie.
Intuicyjne ryby. W oczach ryb leży tajemnica połączenia z kosmicznymi prądami i inspiracją. Są właścicielami bogatego świata wewnętrznego i empatii dla stanu emocjonalnego drugiej osoby. Za ich marzycielstwem i wrażliwością kryje się wiedza o jedności wszystkich istot rozumnych. Zdolność do korzystania z energii wyższych mocy mieszka w ich sercach. Ze znakiem ryb kryje się tajemnica magii i połączenia innych z innymi światami. Ten znak może zawierać klucze do zbliżania się z duchami i aniołami stróżami. Astrologia sumeryjska ze swoimi tajemnicami i ukrytymi tajemnicami ma głęboki wpływ na współczesny świat, wyjaśniając różne aspekty naszego życia. Po pierwsze, była inspiracją dla wielu systemów astrologicznych, które są obecnie w użyciu. Współcześni archeolodzy badają i interpretują znaki, aby przewidzieć wydarzenia, określić cechy osobowości i pomagać ludziom zrozumieć ich miejsce we wszechświecie. Ponadto astrologia sumeryjska zainspirowała rozwój wielu innych dyscyplin związanych z ezoteryką i magią. Jego tajemnice i symbole są wykorzystywane we współczesnych synkretycznych naukach religijno-filozoficznych, magiczno-okultystycznych, teozoficznych, a także w tarocie, runologii i innych systemach praktyk duchowych. Co więcej, astrologia sumeryjska wpłynęła na różne aspekty kultury i sztuki. Jego symbole i tajemnice znajdują odzwierciedlenie w malarstwie, literaturze, kinie i muzyce. Ogólnie rzecz biorąc, sumeryjska astrologia nadal jest niewyczerpanym źródłem inspiracji dla wielu ludzi we wczesnym świecie. Do tego bym jeszcze dorzucił liczbę Fibonacciego, która może też mieć odniesienie do tych spraw, tak mi się wydaje, ale to już nie będę przeciągał. Nie chcę długiego materiału. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na kolejny i do zo.